Yo, siemanderko, z tej strony Bojan MH. To jest moje parę wersów dla Wojciecha, który choruje na DMD. Jest to genetyczna choroba. Mam nadzieję, że uda się. Fundacja Serce dla Maluszka. Lecimy.
Yo, Vintage got the
Budujemy razem armię, nie stawiamy żadnych barier. Połączymy siły, no to wszystko zwyciężymy. Dziś pomagam Wojtusiowi, potrzebuje dużo forsy. Jeszcze nie potrafi mówić, jego tata prosi, więc pomagam. Ty to też zrób, nie muszę lecieć na bicie, tak jak Ice Cube, by pomagać, nie muszę z peleryną latać. Udostępniam link, no i parę złotych płacam. Wersy składam jak pająk, sieć platam, głupot nie gadam jak Jordan, wysoko latam i was nawracam, do zdrowia wracaj, niech się układa, wybrzmiewa fanfara i gra gitara. Yo, teraz nominuję Kara, Raska Gavi, Gandzior GSP, Lubin Boxer, Smakosz GT i Popek. Przyłączamy się, pomagamy, jesteśmy razem, pamiętajcie, walczymy o dobro maluchów.